Przechodzimy do kolejnej sprawy. Również referowanie tej petycji przypadło mi. Jest to petycja w sprawie zmiany artykułu sto czterdzieści sześć paragraf jeden ustawy z czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks postępowania administracyjnego poprzez umożliwienie uchylenia decyzji wydanej na podstawie aktu normatywnego uznanego przez Trybunał Konstytucyjny za niezgodny z Konstytucją, umową międzynarodową lub z ustawą niezależnie od terminu, jaki upłynął od dnia doręczenia lub ogłoszenia decyzji. Tak jest. Troszkę te mikrofony nam dzisiaj dają taki nieprzyjemny pogłos, ale zaraz spróbujemy usunąć ten problem techniczny. Szanowni Państwo, petycja dotyczy sprawy, która już wielokrotnie pojawiała się na posiedzeniach naszej komisji. Dotyczy uprawnień emerytalnych kobiet, w skrócie nazywanych rocznikiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. W tej sprawie zapadł ważny dla rozpatrywania takich sytuacji wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Bardzo szczegółowo wskazuje to petycja, precyzyjnie formułująca argumentację uzasadniającą ten zasadniczy postulat, a mianowicie zmiana artykułu sto czterdzieści sześć paragraf jeden Kodeksu postępowania administracyjnego w zakresie, w jakim przepis ten wyłącza możliwość uchylenia decyzji wydanej na podstawie artykułu sto czterdzieści pięć a K P A, jeśli od daty jej wydania upłynęło więcej niż pięć lat. Poprzez określenie w tym przepisie, iż uchylenie z tej podstawy decyzji następuje bez względu na datę wydania decyzji administracyjnej w sprawie, w której strona wnosiła o wznowienie, wznowienie postępowania. Przepraszam bardzo. Szanowni Państwo, jak wynika z treści wyroku Trybunału Konstytucyjnego, bardzo niedawno ogłoszonego, mianowicie z szóstego marca bieżącego roku, w sprawie o wznowienie postępowania po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, w uzasadnieniu wyroku czytamy, iż Trybunał w przypadkach orzeczenia o niezgodności normy prawnej Próbujemy. Chyba to nie pomaga, ale dotrwamy, dotrwamy mimo kłopotów. Szanowni Państwo, zatem jak wynika z wyroku Trybunału Konstytucyjnego z szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie o wznowienie postępowania po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, w uzasadnieniu czytamy, iż Trybunał w przypadkach orzeczenia o niezgodności normy prawnej, w tym przypadku ustawowego, wskazuje na konstytutywny obowiązek naprawienia z urzędu szkód i krzywd wyrządzonych niezgodną z przepisami prawa normą stronie wyrządzonych, a w tym zakresie wskazuje na rolę instytucji państwowych w sposób ogólny do działania w celu naprawienia tych szkód i krzywd bez względu na datę wydania aktu administracyjnego. Przepis ten w przekonaniu wnoszącego petycję otwiera drogę do sanacji konstytucyjności sytuacji prawnych, w których zastosowanie przepisu uznanego za niezgodny z konstytucją wywołało konsekwencje zakwestionowane przez Trybunał. Z powszechnego charakteru wyroków Trybunału, o czym stanowi konstytucja, utraty mocy obowiązującej zaskarżonego przepisu, wynika, że możliwość rozstrzygnięcia sprawy z pominięciem derogowanego przepisu odnosi się zasadniczo do wszystkich spraw, w których niekonstytucyjny przepis był podstawą orzeczenia o prawach osób uprawnionych, bez względu na to, kto i w jakim trybie zwrócił się do Trybunału z odpowiednim żądaniem. Dalej Trybunał wyjaśnia pojęcie wznowienia postępowania. Jak wielokrotnie podkreślano w orzecznictwie T K, pojęcie wznowienia postępowania, o którym mowa w artykule sto dziewięćdziesiąt ustęp cztery Konstytucji, ma szersze znaczenie niż pojęcie wznowienia w sensie technicznym, przewidziane w odpowiednich procedurach regulowanych w ustawach i obejmuje wszelkie instrumenty proceduralne stojące do dyspozycji stron, organów i sądów, wykorzystanie których umożliwia przywrócenie stanu konstytucyjności orzeczeń. Jak wskazuje petycja, pozostawiają powyższe przepisy tym samym znaczny margines swobody organom i sądom w ocenie i rozstrzygnięciu następstw wyroku T K w konkretnych wypadkach w celu zagwarantowania jednolitych zasad zwrotu świadczeń należnych uprawnionym ustawodawca powinien wprowadzić odpowiednie regulacje w tym zakresie. Trybunał pragnie jednocześnie podkreślić, że niewydanie takiej regulacji przez ustawodawcę nie zamyka drogi do wznowienia postępowania. Oznacza to również, że do czasu wydania takiej regulacji osoby uprawnione mogą występować z wnioskami o wznowienie postępowania.
Trybunał Konstytucyjny rekomenduje więc ustawodawcy wprowadzenie zmian w przepisach, a z drugiej strony, przewidując ewentualną opieszałość w tym zakresie, zachęca uprawnionych do występowania z wnioskami o wznowienie postępowania jako podstawy prawnej dla strony i w celu sanacji naruszenia porządku konstytucyjnego decyzją administracyjną wydaną na podstawie normy uchybiającej konstytucji, a przez to powodującą w myśl wyroku stan, w którym w obiegu prawnym tak wydana decyzja również posiada wadę kwalifikowaną i obraża ustawę zasadniczą z tych samych podstaw, jak i zakwestionowana przez Trybunał Konstytucyjny norma ustawowa, czy w rozumieniu orzecznictwa T K każda norma prawa uznana za uchybiającą ustawie zasadniczej. Tym samym daje się wywieść z wyroku Trybunału Konstytucyjnego, jak wskazuje petycja, niezasadność terminu, ograniczenie tego terminu do sanacji decyzji administracyjnej ze względu na datę jej wydania, jeśli Trybunał orzekł o niezgodności z ustawą zasadniczą. Nie da się bowiem wywieść możliwości równoczesnego stwierdzenia normy prawa jako niezgodnej z konstytucją, a równocześnie stanowiska, iż decyzja wydana na jego podstawie może funkcjonować w obiegu prawnym i wywoływać skutki w niej określone jako niepodważalne, w tym w okolicznościach, w których dla Trybunału i orzekania w zakresie zgodności czy nie, prze, czy nie przepisu z ustawą zasadniczą prawodawca nie przewidział terminu do wniesienia czy rozpatrzenia skargi konstytucyjnej w odniesieniu do daty wydania aktu ustawowego. Tyle tych zasadniczych argumentów z petycji. Ekspert Biura Analiz Sejmowych wskazuje, że po pierwsze petycja mieści się w granicach kompetencji Sejmu, a zatem jest właściwie zaadresowana, oraz że petycja spełnia wymogi formalne określone w ustawie o petycjach, a zatem podlega rozpatrzeniu przez Sejm. Natomiast w podsumowaniu ekspert wskazuje, iż uwzględnienie żądania zawartego w petycji, czyli zmiana artykułu sto czterdzieści sześć K P A poprzez określenie w tym przepisie, iż uchylenie tej podstawy decyzji następuje bez względu na datę wydania decyzji administracyjnej w sprawie, w której wniosła wznowienie postępowania, wydaje się niezasadne. Niemniej jednak, wskazuje ekspert, nie podważając konstytucyjnej możliwości ustawowego ograniczenia w czasie prawa do wznowienia postępowania, warto dostrzec ewentualną potrzebę jak najpełniejszej realizacji prawa do skorzystania ze środków zmierzających do wydania nowego rozstrzygnięcia, zwłaszcza gdy na Zasadność takiego nowego rozstrzygnięcia wskazuje Trybunał Konstytucyjny, a więc opartego na stanie prawnym ukształtowanym po wejściu w życie orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. No bo przecież to oczywiste, że trudno uznać za prawidłową sytuację, że w obiegu prawnym są decyzje wydane w oparciu o regulacje uznane przez Trybunał za sprzeczne z Konstytucją. Biorąc pod uwagę sugestie Trybunału, zadanie ustawodawcy mogłoby polegać w tym wypadku między innymi na ustaleniu innego mechanizmu ograniczenia w czasie w przypadku skargi o wznowienie postępowania wnoszonej na podstawie artykułu sto czterdzieści pięć a K P A, tak aby nie kolidował z innymi zasadami i wartościami konstytucyjnymi, bo z drugiej strony potrzebna jest pewna pewność, że prawo czy decyzje funkcjonujące w obiegu są prawidłowe, ostateczne i nie podlegają w przyszłości również wzruszeniu. Z kolei ewentualna zmiana polegająca na wydłużeniu pięcioletniego okresu wymagałaby w szczególności uwzględnienia skutków społecznych związanych ze zmniejszeniem pewności obrotu administracyjno-prawnego. Powyższe, wskazuje ekspert, należy postrzegać w kategorii zmian systemowych i ewentualne podjęcie prac legislacyjnych powinno zostać poprzedzone odpowiednimi analizami i konsultacjami. Nasz stały ekspert, który w tej dziedzinie ma szczególnie duże kompetencje, pan Krzysztof Pater, wskazuje, iż podziela pogląd zawarty w opinii B A S o bezzasadności przyjęcia rozwiązania proponowanego przez autora petycji z uwagi na bardzo generalny charakter. Ponieważ jednak problem istnieje, yy, uważa, że należy podjąć nad tym dyskusję i takim krokiem w tej dyskusji powinien być dezyderat Komisji do prezesa Rady Ministrów z dwoma obszarami pytań. W kwestii generalnej, jakie zmiany należy systemowo wprowadzić, aby w przypadku podobnego wyroku Trybunału istniała realna możliwość naprawy czy zadośćuczynienia w sytuacji, gdy skorzystanie z omawianego przepisu K P A będzie niemożliwe bądź będzie na tyle ograniczone w czasie, że nie pozwoli na skorzystanie z tego przez wszystkich zainteresowanych. W kwestii zaś tego konkretnego wyroku dezyderat powinien zawierać prośbę o ocenę, czy aktualne rozwiązanie, czyli bardzo ograniczona w czasie możliwość wystąpienia z wnioskiem, są wystarczające, uzasadnione merytorycznie i zgodne z duchem sprawiedliwości społecznej. Czy zasadne jest zatem pozbawianie możliwości uzyskania wyższej emerytury przez kobiety z rocznika tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego, które z powodów losowych lub braku informacji nie złożyły wniosku we właściwym czasie. Kto z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie?
Nie widzę, zatem raz jeszcze chciałbym rekomendować, byśmy w tej sprawie wystąpili z dezyderatem do prezesa Rady Ministrów. Sprawa bowiem dotyczy co najmniej dwóch ministrów, a może nawet więcej niż dwóch ministrów, bo na pewno ministra rodziny, pracy i polityki społecznej oraz ministra sprawiedliwości. Czy wobec rekomendacji, by w tej sprawie wystąpić z dezyderatem do prezesa Rady Ministrów, są uwagi? Nie słyszę, zatem uznaję, iż komisja podjęła taką decyzję.